Witajcie na naszym kanale. Dziś porozmawiamy o jednym z najgroźniejszych zagrożeń w cyberprzestrzeni – ransomware. Dowiesz się, czym jest ransomware, jak działa oraz jak możesz się przed nim skutecznie chronić. Ransomware to złośliwe oprogramowanie, które blokuje dostęp do systemu komputerowego lub danych, żądając okupu za ich odblokowanie. Atakujący najczęściej szyfrują pliki ofiary, uniemożliwiając dostęp do nich bez specjalnego klucza deszyfrującego. Ransomware dostaje się do systemu na różne sposoby, poprzez zainfekowane załączniki e-mail, złośliwe linki, a nawet luki w zabezpieczeniach oprogramowania. Po zainfekowaniu oprogramowanie zaczyna szyfrować pliki na komputerze ofiary i wyświetla komunikat z żądaniem okupu. Ochrona przed ransomware wymaga kilku kluczowych kroków. Regularne kopie zapasowe. Regularne tworzenie kopii zapasowych danych jest najskuteczniejszym sposobem na ochronę przed utratą danych. Przechowuj kopie zapasowe offline lub w chmurze, aby były niedostępne dla ransomware. Aktualizacje oprogramowania. Upewnij się, że wszystkie programy i systemy operacyjne są aktualizowane na bieżąco. Aktualizacje często zawierają poprawki zabezpieczeń, które mogą zapobiec infekcji. Ochrona antywirusowa. Zainstaluj i regularnie aktualizuj oprogramowanie antywirusowe. Programy te mogą wykrywać i blokować ransomware, zanim zdąży zaszkodzić. Edukacja użytkowników. Uświadamianie pracowników i domowników na temat zagrożeń związanych z ransomware jest kluczowe. Naucz ich, jak rozpoznawać podejrzane e-maile i linki. Segmentacja sieci. Ogranicz dostęp do ważnych danych poprzez segmentację sieci. Dzięki temu, nawet jeśli ransomware zainfekuje jeden segment, nie będzie miał dostępu do całej sieci. Jeśli padniesz ofiarą ataku ransomware, pamiętaj o kilku krokach. Odłącz zainfekowane urządzenie. Natychmiast odłącz zainfekowane urządzenie od sieci, aby zapobiec dalszemu rozprzestrzenianiu się ransomware. Skontaktuj się z ekspertami. Zwróć się o pomoc do specjalistów z bezpieczeństwa I T, którzy mogą pomóc w analizie sytuacji i odzyskaniu danych. Nie płać okupu. Płacenie okupu nie gwarantuje odzyskania danych i jedynie zachęca cyberprzestępców do dalszych ataków. Ransomware to poważne zagrożenie, ale dzięki odpowiednim środkom ostrożności i edukacji możemy skutecznie się przed nim bronić.
Regularne kopie zapasowe, aktualizacje oprogramowania, ochrona antywirusowa i świadomość zagrożeń to kluczowe elementy w walce z ransomware. Dziękujemy za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Więcej ciekawych informacji o cyberbezpieczeństwie na blogu Bankowe A B C. Do zobaczenia.